Model kartonowy pancernik H M S Nelson w skali jeden czterysta. Zostawiłem sobie go na biurku w remizie. To jest, można powiedzieć, nie licząc tych, co zrobiłem sobie z tych czterech okrętów na makiecie jako muzeum, a czy pomnik poległym marynarzom, to, to jest jedyny okręt, który mi został w skali jeden czterysta bez poszycia dna. Tutaj może pokażę, jak ja szuk-, wyszukuję modele kartonowe. Na przykład mamy wydawnictwo W A K. Sobie wystarczy wygooglować W A K, modele. Tutaj wpisać skalę jeden osiemdziesiąt siedem. Skala jeden osiemdziesiąt siedem, wydawnictwo W A K. I pokażą się modele wszystkie w skali H zero. Tutaj są, oni mają właśnie modele z różnych wydawnictw. Ale co mnie ciekawi, że mają właśnie tutaj wydawnictwo czeskie. Tak jak tutaj mamy te wydawnictwo Bez, lokomotywa Skoda. Ja akurat tę lokomotywę sobie właśnie u nich zakupiłem. Ten mam sklejony. Tą remizę strażacką też kupiłem tutaj. Ja zawsze obserwuję, bo oni mają tutaj bardzo dużo pociągów pancernych. To akurat te wydawnictwa to są gdzie indziej modelik, a tu mamy akurat wydawnictwo te czeskie Bestr i Betexa. I tu właśnie kupuję sobie właśnie, tu mamy pociągi pancerne, wagony pancerne O W trzy, Ilja Muromec. Ja to akurat wszystkie pociągi pancerne z tego wydawnictwa mam zakupione, które się tutaj ukazały. Mamy trójkę, tu mamy takie zestawy Taurus. Mamy wszystko w modele w skali jeden osiemdziesiąt siedem. Takie zestawy po dwie, trzy lokomotywy. Tutaj mamy na przykład czeskie dragi, takie dioramki różne wojenne. Ja właśnie obserwuję tą stronę, zawsze wpisuję sobie nowości. Ten most mam sklejony na module, tą wieżę ciście mam sklejoną, bo to jest zwykłe wydawnictwo bez, tylko tutaj trzeba, żeby zamówienie się złożyć, to trzeba za minimum pięćdziesiąt złotych, nie? Jak będzie poniżej pięćdziesięciu, to akurat nie da się zrobić, dlatego ten statek Florian mam, o to parowóz pancerny B R dziewięćdziesiąt trzy, mam go, B R pięćdziesiąt dwa, parowóz pancerny, wszystko modele kartonowe.
To wszystko właśnie na tej stronie W A K modele mają. Taurusa, tutaj ma o ten dział kolejowy Gneisenau, ale akurat ja sobie do niego dorobiłem parowóz pancerny B R dziewięćdziesiąt trzy. Tutaj mam też ten zestaw sklejony, tylko tu używam do tego zestawu parowozu B R pięćdziesiąt pięć, bo to były te spalinowozy, tak? Tu jest na przykład spalinowóz W R trzydzieści trzysta sześćdziesiąt, a taka ciekawostka, że Panzerwagen szesnaście to był taka sama lokomotywa, podobna, tylko że czteroosiowa i W R pięćset pięćdziesiąt, jak się nie mylę, w tym pociągu pancernym. Tu mamy też o Marszałek Budojny, mam go sklejonego. Ja tak wyszukuję właśnie modele właśnie. O, Baltyk, Bałtycki, mam też sklejony w wersji jeżdżącej. Pobieda, mam sklejone w wersji jeżdżącej. Taki dworzec, taki statki, to wszystko w skale jeden osiemdziesiąt siedem. Tym taki mam wypoczynkowy domek. Kolejną stronę, którą obserwuję, to zaglądam, bo mają bardzo ciekawe modele. Tutaj mamy na przykład takie domeczki po trzy pięćdziesiąt, bardzo fajne kartonowe modele. Mam też po pięć złotych na przykład taki parowóz. Sprawdzam też <clears throat> wydawnictwo Extra Model, czy są jakieś nowości. Tutaj mam na przykład, wpiszemy sobie modele kartonowe, kolej, kolej i na Extra Model mamy fajne lokomotywy. Z Extra Model to mam kupione ten szynobusy dwa, koleje mazowieckie mam sklejone w wersji jeżdżącej, ten stateczny, Echelon mam. I to właśnie jest skala jeden sto dwadzieścia koleje mazowieckie. Ja sobie go przerobiłem na skalę H zero. Znaczy to kuzyn przerobił, nie? Tu mam wagony kartonowe, a lokomotywę mam już inną. Kolejny, jaki obserwuję stronę, to jest G P M. No G P M obserwuję, bo też mają dużo ciekawych rzeczy. Też tutaj dużo modeli mam kupionych. Kolejka osiemdziesiąt siedem, mamy tabor kolejowy. Tu też mają innych wydawnictwa, ale ja tu mam, tu na przykład ten się pokazał pociąg pancerny Kozma Minin, ale ja mam go taki w malowaniu zielonym, z innego wydawnictwa tego nie kupiłem. Tego mam do sklejenia. Obserwuję, dlatego obserwuję ten G P M, bo tu właśnie też ukazują się u nich pociągi pancerne, nie? Tutaj są też wydruki trzy D, ale te wydruki są dla mnie za drogie. O, tu mam na przykład pociągi pancerne Poznańczyk, Danuta, Generał Dowbor. Ja mam te wszystkie pociągi akurat. Mam tabor Batman, mam go sklejonego z G P M-u, wersja jeżdżąca, mam go sklejonego w wersji jeżdżącej.
Także tutaj dużo mam. Te wąskotorówki mam też posklejane, na module są akurat wąskotorówki. To, to też tu kupiłem sobie u nich. Tego kibelka mam zero zero pięć, wersja jeżdżąca, ale bez napędu. O, Panzerwagen szesnaście tu jest. Do sklejenia model kartonowy w piaskowym malowaniu też go mam. Ten pług śnieżny mam wąskotorowy. To mam posklejane. Kolejne, kolejne wydawnictwo, jakie obserwuję, to jest Sklej Model. Sklej Model, bo mają właśnie, ostatnio się fajnie okazują u nich lokomotywy. P K P Energetyka mam sklejony, P K P Cargo będę sklejał, Kolej Mazowiecki kibelek sklejony i ten model to już jest sklejony. Tylko że stateczny jest stonka, a bochuny te piętrowy mam wersja jeżdżąca, bo tą stonkę mam z Piko od Sławka, to dlatego. Kolejną st- stronę, jaką obserwuję, to jest Answer, bo też ostatnio Answer ma dużo ciekawych modeli. Na przykład teraz mam zakupiony tego B P z E T dwadzieścia dwa z bykiem. Tutaj mamy fajny kibelek, ale kibelków już nie biorę. No i tego M sześćdziesiąt dwa Orlen też mam. Ostatnio też właśnie się ukazały też takie modele. P K P Cargo z tego kibelka też mam, no i U-Bota też będę robił. Także to są te strony, które przeważnie obserwuję, jeżeli chodzi o modele kartonowe, tak? Czyli G P M, Extra model, W A K modele, Sklej Model i Answer. To są jedyne te, które obserwuję. Ten model mam fajny. Wipa cztery wagony. Trzeba będzie też zrobić wersję jeżdżącą, ale czy byka zrobi wersję jeżdżącą, to nie wiem. Ale bardzo fajne. To są modele, które właśnie... To są jedyne strony, które ja na przykład obserwuję, nie? Jeżeli chodzi o modele kartonowe, nie? Bo tak to normalnie, jak są inne takie stare używki, używki, to ja właśnie obserwuję też Allegro czy O L X. Jak coś taniego się trafi. Na przykład teraz fajne, tanie rzeczy kupiłem na giełdzie modelarskiej. Bardzo lubię na giełdę modelarską jeździć. Także właśnie tutaj wypisuję sobie. W A K modele to tam przeważnie obserwuję pociągi pancerne. Na G P M też przeważnie pociągi pancerne szukam. No a Sklej Model i Answer to właśnie się fajnie pokazują. Piękne zestawy, nie?
Akurat tego nie kupuję, bo lokomotywy z S U czterdzieści sześć to nie za bardzo mi się podobają. Gagarinki są fajne. Byczek, przeważnie wagony piętrowe to będę miał. Także to są te strony, które ja obserwuję. Tylko te. Tu jeszcze rzut na pancernik H M S Nelson. Bliźniak Rodneya. Rodney też taki był. No, także pokazałem wam, jak, jak ja obserwuję, jakie strony z modelami kartonowymi. Także ja na te strony modelarskie, y, kartonowe modeli to wchodzę sobie praktycznie codziennie, sprawdzam, czy coś nowego się nie ukazało. Bo jak powiedziałem, bardziej mnie interesują pociągi pancerne, które się nowe ukazują. Nie mogę żadnego przegapić. Jestem miłośnikiem pociągów pancernych, a tutaj widzimy na przykład, jak se skleję, tu mam cztery wagony. Będę miał cztery wagony piętrowe za czterdzieści złotych razem z lokomotywą. Tak samo tutaj mam sklejone już taką stonkę z bohunami i trzydzieści złotych dwa wagony z lokomotywą. Lokomotywa stateczna, wagony mam już wersję jeżdżącą, jeżdżą, fajnie zrobione. Dobra, no to tak chciałem tylko tak pokazać, jakie ja obserwuję strony. Czyli W A K modele, G P M, Answer, Extra model i Sklej Model. No to na razie, hej.